Przygotuj się na stawienie czoła objawieniu, które podważa wszystko, w co wierzymy na temat przyszłości. Siostra Agnes Sasagawa, japońska zakonnica powszechnie znana ze swoich mistycznych doświadczeń, ujawniła niepokojącą przepowiednię. W nadchodzących miesiącach ludzkość stanie w obliczu duchowego przebudzenia, które może mieć niszczycielskie konsekwencje, jeśli nie zostanie pilnie wezwane do pojednania z sakrum. Według jego wizji jedna decyzja może zmienić bieg ludzkiego losu, wyznaczając pomiędzy zniszczeniem a duchową odnową. To, co ma nadejść, według niej, jest znacznie głębsze i groźniejsze, niż można sobie wyobrazić. Osobista podróż siostry Agnes Sasagawy. Siostra Agnes urodziła się 28 maja 1931 roku w Japonii, stojąc w obliczu szeregu wyzwań, które od dzieciństwa ukształtowały jej ścieżkę wiary i odporności. Urodziła się jako wcześniak, dorastała w wątłym zdrowiu. W wieku 19 lat nieudana operacja spowodowała całkowity paraliż, w wyniku którego została unieruchomiona na 16 lat. W tym okresie cierpień i zabiegów pielęgniarka wprowadziła ją w chrześcijaństwo, rozpoczynając duchową przemianę, która na nowo zdefiniowała jej życie. W wieku 38 lat, już nawrócona, wstąpiła do zgromadzenia sióstr Niepokalanego Serca Maryi w Nagasaki. W 1973 roku pojawiły się nowe przeciwności losu, całkowita utrata słuchu. Mimo to w następnym roku ukazał mu się anioł, który przyniósł boskie przesłania i obiecał tymczasowe przywrócenie mu słuchu, cud, który miał miejsce w okresie od sierpnia do października tego roku. W 1982 roku, w uroczystość zwiastowania, wstawiennictwo Maryi przywróciło mu na stałe słuch, co stanowiło punkt zwrotny na jego duchowej drodze. Początek zjawisk nadprzyrodzonych w Akita. W czerwcu 1973 roku modlitwę w klasztorze Akita przerwały nadprzyrodzone znaki. Z tabernakulum zaczęło emanować tajemnicze światło, wypełniając kaplicę niewątpliwą boską obecnością. Kilka dni później, podczas modlitwy przed Najświętszym Sakramentem, jasno zaświeciło czerwone światło, sygnalizując bliskość niezwykłego wydarzenia. Niedługo potem siostra Agnieszka była świadkiem wizji aniołów wokół ołtarza. Manifestacje te zakończyły się zjawiskiem fizycznym, pojawieniem się stygmatów na lewej ręce, gdzie pojawił się krwawy znak w kształcie krzyża. Jednocześnie drewniana figura Matki Boskiej, wyrzeźbiona z jednego bloku drzewa katsure, zaczęła krwawić w ten sam sposób. Boskie proroctwa i ostrzeżenia. 3 sierpnia 1973 roku siostra została obudzona o północy przez swojego anioła stróża, który przekazał przesłania o charakterze duchowym i apokaliptycznym. Wizje ostrzegały przed próbami wykraczającymi poza jego osobiste doświadczenia, obejmującymi globalny kryzys duchowy. W jednym z tych orędzi podkreślono, że ludzkości grozi zagłada, jeśli nie będzie pokuty i pojednania z Bogiem.
W następnym miesiącu figura Matki Boskiej wydzielała oleistą, perfumowaną substancję, znak, który wprawił wszystkich w klasztorze w zakłopotanie. Po tym wydarzeniu 4 stycznia 1975 roku nastąpił najbardziej imponujący cud. Posąg wylał ludzkie łzy. Zjawisko to wystąpiło 101 razy i zostało naukowo przeanalizowane, potwierdzając, że płyn był biologicznie ludzki. Globalny wpływ i cudowne uzdrowienie. Wydarzenia w Akita nie ograniczały się do Japonii. W 1983 roku Koreanka Teresa Chan, będąca w stanie wegetatywnym z powodu nieuleczalnego raka mózgu, została cudownie wyleczona dzięki modlitwom pielgrzymów z jej ojczyzny w klasztorze w Akita. Zdjęcia rentgenowskie wykonane przed i po zdarzeniu wykazały powrót do zdrowia, wywołując międzynarodowy oddźwięk i potwierdzając autentyczność cudów związanych z siostrą Agnieszką i posągiem. Dochodzenie kościelne i oficjalne uznanie. Wkrótce wezwano Kościół katolicki do zbadania tych wydarzeń. Biskup John Shobiro Ito, przywódca diecezji Niigata, rozpoczął szczegółową analizę w 1975 roku, konsultując się z ekspertami i Watykanem. Początkowo Kongregacja Nauki Wiary poinformowała, że odpowiedzialność za śledztwo pozostaje lokalna. Pomimo niejednoznacznego pierwszego raportu, w latach 80. XX wieku pojawiły się nowe wydarzenia i solidniejsze dowody, co doprowadziło biskupa Ito do oficjalnego uznania w 1984 roku nadprzyrodzonego charakteru wydarzeń w Akita. Duchowe znaczenie i dziedzictwo przesłań. Orędzia otrzymane przez siostrę Agnieszkę podkreślają centralne tematy wiary katolickiej, takie jak znaczenie Eucharystii, potrzeba duchowego zadośćuczynienia i wezwanie do globalnego nawrócenia. Dziewica Maryja w swoich objawieniach ostrzegała przed przyszłymi kryzysami, które dotkną Kościół i ludzkość, podkreślając pilną potrzebę żarliwych modlitw i pokuty. Zjawisko Akity w dalszym ciągu odbija się echem we wspólnotach katolickich na całym świecie. Są potężnym przypomnieniem przemieniającego potencjału wiary i zbiorowej odpowiedzialności w obliczu przeciwności duchowych i społecznych. Dla wielu wydarzenia w Akita nie tylko potwierdzają obecność boskości, ale także wzmacniają pilne wezwanie do nadziei i duchowej odnowy w czasach niepewności. Kiedy biskup John Shobiro Ito przedstawił Kongregacji Nauki Wiary swoje zeznania dotyczące niezwykłych wydarzeń, które miały miejsce w Akita w Japonii, reakcja była chłodna i wyniosła. Kongregacja uznała te wydarzenia za niekorzystne i zdecydowała się nie wszczynać nowego szczegółowego badania. Jednak biskup Ito, znany ze swojej determinacji i niezachwianej wiary, nie przyjął odrzucenia jako ostatecznego wniosku. Mocno wierzył, że wydarzenia w Akicie mają boską naturę, która zasługuje na wnikliwą analizę. W 1982 roku Ito podniósł możliwość, że początkowa odpowiedź kongregacji mogła opierać się na błędnych interpretacjach lub braku bardziej szczegółowych informacji. Przekonany, że sprawa wymaga ponownego zainteresowania, Ito podjął odważne działania w następnym roku. W 1983 roku osobiście udał się do Rzymu, aby spotkać się z członkami Kongregacji Nauki Wiary. Podczas przesłuchań Ito ponownie przedstawił wydarzenia, tym razem z bardziej szczegółowymi wyjaśnieniami i dodatkowymi dowodami, które miały wyjaśnić wszelkie wcześniejsze nieporozumienia. Argumentował, że nadprzyrodzony charakter demonstracji, zwłaszcza wydarzeń wokół figury Matki Boskiej w Akicie, wymaga głębszego zbadania przez władze kościelne. Po latach skrupulatnej analizy i ścisłego monitorowania wydarzeń biskup Ito wydał w 1984 roku formalną deklarację. Uznał, że zjawiska w Akita mają charakter nadprzyrodzony i upoważnił do kultu Najświętszej Matki Akita w granicach swojej diecezji. Akt ten został jednak starannie skonstruowany. Ito podkreślił, że pomimo uznania było to objawienie prywatne, co oznacza, że nie miało takiej wagi doktrynalnej, jak objawienie publiczne niezbędne do zbawienia, jakim jest Pismo Święte. To rozróżnienie miało fundamentalne znaczenie, aby uniknąć błędnych interpretacji lub ekscesów religijnych, które mogłyby być sprzeczne z oficjalnym stanowiskiem Kościoła. Biskup podkreślił także, że jego decyzja nie jest ostateczna, ale raczej tymczasowe uznanie, podlegające ostatecznej ocenie przez władze wyższe, w tym Święty Synod. Postawa ta odzwierciedla zarówno szacunek Ito dla hierarchii kościelnej, jak i jego zaangażowanie w poszukiwanie prawdy bez pochopnych i pochopnych wniosków. Nawet podejmując zdecydowaną decyzję lokalną, Ito pozostał otwarty na przyszłe wskazówki Watykanu, co pokazuje jego równowagę między wiarą, roztropnością i posłuszeństwem kościelnym. W 1988 roku, obecnie na emeryturze, Ito spotkał się z kardynałem Josephem Ratzingerem, ówczesnym prefektem Kongregacji Nauki Wiary. Podczas tego przesłuchania Ratzinger wyraził ustne poparcie dla oświadczenia biskupa Ito z 1984 roku, co było gestem, choć dyskretnym, znaczącym. Zgoda ta nie przełożyła się jednak na formalne ani ostateczne oświadczenie Watykanu, który w dalszym ciągu zajmował ostrożne stanowisko w sprawie wydarzeń w Akicie. Pomimo uznania diecezji Watykan pozostawił sprawę otwartą, umożliwiając kontynuację debaty między teologami a wiernymi. Sprawa Akity stała się jeszcze bardziej skomplikowana w 1990 roku, kiedy arcybiskup Peter Shirayanagi z Tokio, przewodniczący Konferencji Biskupów Katolickich Japonii, publicznie wyraził swoje wątpliwości co do autentyczności zjawiska.
W wywiadzie dla włoskiej gazety Elore Shirayanagi oświadczyła, że nie należy traktować tych wydarzeń poważnie, sugerując, że brakuje wystarczających elementów potwierdzających ich prawdziwość. Oświadczenie to ujawniło rosnący podział w Kościele w Japonii co do sposobu podejścia do wydarzeń uznawanych za nadprzyrodzone. Stanowisko Shirayanagi ujawniło trudności teologiczne i duszpasterskie związane z potwierdzaniem objawień. Oficjalne rozpoznanie takich zjawisk nie jest procesem prostym. Wykracza daleko poza indywidualną wiarę. Wymaga wnikliwej analizy, opartej na kryteriach teologicznych, historycznych i naukowych, a także zgodności z doktryną Kościoła. Jednocześnie opinia arcybiskupa ilustruje napięcia, jakie istniały między przywódcami kościelnymi, którzy starali się zrównoważyć pobożność ludową bardziej krytycznym i naukowym podejściem. Rozbieżność opinii wśród przywódców Kościoła katolickiego na temat Akity odzwierciedla wyzwania stojące w obliczu zjawisk mistycznych. Niektórzy postrzegali te przejawy jako uzasadnione boskie przesłania, inni domagali się bardziej rygorystycznego śledztwa, aby uniknąć pochopnych decyzji. Konflikt ten uwypukła napięcie między wiarą a rozumem, stanowiące niezbędną równowagę Kościoła w sprawach zjawisk nadprzyrodzonych. Chociaż Watykan nigdy nie wydał ostatecznego oświadczenia, decyzja biskupa Ito o lokalnym uznaniu wydarzeń w Akita była przełomowa. Uznanie diecezjalne pozostaje ważne, wspierając wiernych z Niigata w czczeniu orędzi Dziewicy Maryi z Akita jako uzasadnionej części ich duchowości. Orędzia, które podkreślają znaczenie modlitwy, pokuty i nawrócenia, są echem powszechnego wezwania do wiary i pojednania z Bogiem. Zatem sprawa Akity pozostaje w strefie pośredniej w doktrynie katolickiej, bez ostatecznego oficjalnego potwierdzenia, ale także bez formalnego odrzucenia. Status ten podkreśla złożoność podejścia Kościoła do wydarzeń nadprzyrodzonych, utrzymując przy tym żywe oddanie i zainteresowanie wiernych tymi duchowymi przejawami. Watykan, pomimo kilku dochodzeń, nigdy nie wydał ostatecznej opinii na temat fenomenu objawień Akita, pozostawiając go w doktrynalnym zawieszeniu. Ten brak definicji sprawia, że objawienia znajdują się w dwustrefie doktryny katolickiej. Nie ma jednoznacznego potwierdzenia ich autentyczności, ale nie ma też kategorycznego zaprzeczenia. Ważnym kamieniem milowym była jednak formalna deklaracja biskupa Dona Shobiro Ito z diecezji Niigata, która oficjalnie uznała wydarzenia na szczeblu lokalnym. To diecezjalne uznanie ma ogromne znaczenie w hierarchicznej strukturze Kościoła, ponieważ zapewnia kościelne wsparcie wiernym w regionie, aby mogli uważać przesłania Akity za uzasadnioną część swojej praktyki wiary.
Warto zaznaczyć, że zatwierdzenie to nigdy nie zostało zakwestionowane przez jego następców ani przez wyższe władze Kościoła, zachowując swą ważność do dziś, zgodnie z prawem kanonicznym. Rozgłos zyskały orędzia przekazywane poprzez objawienia, począwszy od pierwszego z nich, które podkreślało wagę różańca i aktów zadośćuczynienia, postrzeganych jako duchowy środek łagodzenia grzechów świata i osiągania Bożego miłosierdzia. Drugie orędzie, z 3 sierpnia 1973 roku, wyrażało smutek za grzechy ludzkości i zawierało wezwanie, aby dusze szukały Chrystusa, łagodząc Boży gniew i pocieszając serce Jezusa. W 2019 roku przesłanie wyemitowane przez katolickie radio w Massachusetts ponownie ożywiło debatę, podkreślając potrzebę pokuty i pokory. Nawiązała do symboliki posypania się popiołem, symbolizującej pokutę i odnowę duchową, a także wzmocniła praktykę różańca jako niezbędną w obliczu globalnych wyzwań, takich jak wojny, choroby i kryzysy moralne. Na przestrzeni lat przesłania Akity spotykały się z różnymi reakcjami. Dla niektórych były to prorocze ostrzeżenia, dla innych jedynie wzmacniają wartości chrześcijańskie. Jednak w 2024 roku, w rocznicę objawień, 93-letnia siostra Agnes Sasagawa przedstawiła niepokojącą przepowiednię. W wizji przekazanej przez jej anioła stróża doniosła o możliwych klęskach żywiołowych, niepokojach społecznych i kryzysach duchowych, nawet poważniejszych niż wyzwania, przed którymi stawały w innych czasach. To przesłanie odzwierciedla pilność wezwania do modlitwy i działania, podkreślając znaczenie małych gestów dobroci i poświęcenia w czasach próby. Wybory dokonane dzisiaj mogą wyznaczyć przyszły kurs, sugerując, że ludzkość wciąż ma szansę uniknąć najpoważniejszych konsekwencji poprzez wiarę i pokutę.